Zapytał mnie mój informator, no właśnie, co by mnie nie umknęło, a wiesz, ile Ziobro ma wziąć za realizację tego planu, jego planu od Bartkiewicza? Dowartościowując siebie, powiedziałem dużą bańkę i zacząłem się śmiać. A on powiedział nie, dwie. Proszę Państwa, dwie duże bańki to są 2 miliony. Na tyle ponoć ING Bank Śląski wycenił działania Zbigniewa Ziobry w ochronie wizerunku banku. No a Ziobrze też jest na rękę mnie zniszczyć, bo przecież informuję Państwa od wielu, wielu lat, jak to już nie dopełniał obowiązków prokuratora generalnego w 2006 roku, jak mnie lekceważył jako poseł. No i teraz jest najbardziej zainteresowany, jednym z najbardziej zainteresowanych tym, żebym ja wreszcie dopełnił żywota w szpitalu psychiatrycznym. Proszę Państwa, z przyczyn, o których opowiadam, w dniu wczorajszym, to znaczy 28 maja, wysłałem pismo do Joachima Brudzińskiego, jeszcze cały czas ministra spraw wewnętrznych i administracji, o przeprowadzenie postępowania wyjaśniającego mającego na celu ustalenie, z jakich przyczyn do dnia wysłania tego pisma, to znaczy do dnia 28 maja, nie przesłuchano mnie w sprawie, którą prowadzi komisariat w Kątach Wrocławskich, mimo że ten komisariat posiada wiedzę o moim adresie do korespondencji od października ubiegłego roku. Przedstawiłem dowody, że posiada, załączyłem do tego pisma dowody, no to które Państwu przed chwilką pokazałem, że są w posiadaniu mojego adresu do korespondencji. Wniosek o ustalenie, czy przyczyną zawinionej przez prokuraturę rejonową dla Wrocławia Fabrycznej, to jest ta prokuratura kierowana przez panią Joanną Kopczyńskiej-Biskup, przewłoki w postępowaniu prowadzonym przez Komisariat Policji Kąty Wrocławskie jest, jak mnie poinformowano, ustalone przez ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobrę z prezesem zarządu ING Banku Śląskiego S.A. Brunem Bartkiewiczem zatrzymanie mnie w związku ze sprawą i niedopuszczenie do mojego udziału w mającej się odbyć w dniu 12 czerwca 2019 roku przed Sądem Apelacyjnym w Warszawie w rozprawie apelacyjnej w sprawie z mojego powództwa przeciwko ING Bankowi Śląskiemu S.A. o odszkodowanie i zadośćuczynienie i wniosek o sporządzenie doręczenia i wyjaśnienia, z jakich przyczyn do dnia złożenia niższego pisma nie przeprowadzono czynności przesłuchania mnie w postępowaniu prowadzonym pod nadzorem Prokuratury Rejonowej dla Wrocławia przez Komisariat Policji Kąty Wrocławskie. To pismo powinien Brudziński otrzymać w dniu dzisiejszym.